A, kryjówka Doctor Octopus. Muszę ją złapać, zanim uraczy nas kolejnym nikczemnym wynalazkiem. Wow, ktoś tu ma niezłe zabezpieczenia.
Uwaga, lecę!
Hulk? Co ty tutaj robisz?
Myślisz, że tylko ty słyszałeś, co knuje ta paskudna Doc Ock? Chodź, dorwiemy ją, zanim coś zmaluje.
Wiem, że jesteś mega silny, ale musimy działać po cichu, jeśli chcemy ją zaskoczyć, okej?
Umiem chodzić na palcach. Tadam!
Super, zaczekaj, idę pierwszy. Ha! Hulk, uważaj! Lasery!
O! O! Fajne te twoje trampoliny, ale mamy robotę. Gdzie jest Doc Ock?
Nie mam pojęcia, ale zostawiła komitet powitalny. To te wredne oktoboty. Na szczęście są w trybie drzemki.
Uuu, super! Z dziką ochotą coś zmiażdżę. <laughs>
Czekaj! Jak wejdziesz w lasery, to się obudzą! Spróbuję się podkraść do konsoli i wyłączyć boty.
Jestem tuż za tobą.
W zasadzie to tutaj potrzebna jest pajęcza superzręczność. Więc zostań tutaj i nawet nie drgnij.
Niech ci będzie.
Ha! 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 Ha!
O, ale tu kurzu w nosie mnie świdruje.
Spokojnie, Hulk. Te lasery są mega czułe.
Psik!
Ha? Hmm?
O, jak miło, że postanowiliście mnie odwiedzić w mojej tajnej pracowni.
Hmm?
Moje oktoboty dotrzymają wam towarzystwa.
Ha?
Uwielbiają się bawić.
Ha!
<laughs>
A! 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 Ha! Ha! Chyba mamy z głowy te blaszane pokraki.
Nie wiedziałem, że tak potrafią. Hej, Hulk, mógłbyś trochę pomóc?
Niby tak, ale jeden taki zabronił mi się ruszać.
Wybacz, przydałaby się ta twoja słynna sztuczka. Jak ty ją nazywasz?
Hulk miażdżyć!
A!
<laughs>
<gasps> Moje oktoboty! Dobra, tym razem ci się udało, Spidey. Ale zobaczysz, wymyślę jeszcze więcej genialnych wynalazków i w końcu podbiję to miasto.
Będziemy na ciebie czekać. Hulk nie jest mistrzem skradania, ale jest bardzo pomocny, kiedy potrzeba.
Super silnego kumpla!
O, nic mi nie jest!
Sorki.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.